Cześć! Co zrobić, jeśli za chwilę jest Twoje wystąpienie, Ty nie masz nic przygotowanego, nie ma już w ogóle czasu i generalnie jedna wielka tragedia? Po pierwsze, nie panikuj. Nie panikuj, bo panika jest najgorsza. Bo wtedy mamy dwie opcje, obie fatalne. Albo będzie totalna pustka w głowie i cisza. Pusta cisza. Nie wiadomo jak zacząć, nie wiadomo jak skończyć, nie wiadomo o czym mówić. Albo w drugą stronę jest potok, lawina myśli, chaos, wszystko wszędzie naraz, jak w tytule jednego filmu. Nie panikuj, tylko usiądź albo stań, jeżeli nie możesz usiąść i spróbuj wyłapać trzy, dokładnie trzy punkty z tego, co masz do przekazania. Dlaczego trzy? Dlatego, że trzy to już kilka i daje wrażenie kompletności. To nie jest tylko tak, że coś powiedziałeś na początku, na końcu i to wszystko, tylko od czegoś zacząłeś, przez coś przeszedłeś i zakończyłeś jeszcze innym wątkiem. Jak masz już te trzy punkty i jeszcze cię nie wywołują, jeszcze masz okazję chociaż chwilę się poprzygotowywać, to zrób jeszcze dwie rzeczy, a dokładnie to dwa zdania. Pierwsze i ostatnie. Pierwsze zdanie to jest zdanie, które musi zaciekawiać, łapać uwagę, sprawiać, że ci, którzy mają słuchać, będą też chcieli słuchać tego, co za chwilę im opowiesz. Więcej o tym, jak przykuć uwagę, dowiesz się z filmu Kuby Podgajnika. Zapraszam Cię, link będzie gdzieś tutaj. Drugie zdanie, które musisz zrobić, to zdanie ostatnie. Na samym końcu masz moment najwyższej uważności Twojej publiczności, więc wykorzystaj to. Wykorzystaj to, mówiąc to, co masz najważniejszego do powiedzenia, podsumowując jednym zdaniem wszystko, albo po prostu dając mocną, dosadną puentę. Przykładowo, o Boże, mam za chwilę powiedzieć o rynku gier komputerowych. Nie wiem nic na ten temat, od czego by tu zacząć. Dobra, trzy rzeczy. Pierwsza, w gry komputerowe gra więcej osób niż się wydaje. Okej. Druga, gry komputerowe to jest naprawdę niezły rynek i to nawet te pozornie bezpłatne. Spoko. Trzecia, może tak, gry komputerowe mogą być skomplikowane pod kątem prawnym. No dobra, mamy trzy rzeczy. To teraz do tych trzech rzeczy dołóżmy jakieś zdanie na początku. Może pytanie? Tak, pytanie to świetny pomysł, jak zacząć. Jeden z tych, których dowiesz się ze wspomnianego filmu Kuby. Więc zapytaj, a kto z Was kiedykolwiek, kochani, grał w gry? Spoko. Potem przechodzisz do tych trzech rzeczy i na samym końcu mówisz, więc zastanówcie się, czy chcecie grać, czy być rozgrywani. Dzięki, do zobaczenia.